Noc jest światłem niebieskim, ekran rozpływa się w błękit drżenie, mgły błyskają cienie w wodzie perlą się kwiaty, piętrzą się kwiaty, noc pachnie w oknie i chłód wpada na oścież. Poczekaj, tylko nie wychodź nocą. Pachną kwiaty, błyskają w źrenicach, nad nami dron brzmi jak mucha wplątana w roletę, a światło się kładzie na ścianie, na ciele prostokątnym cieniem. Do ciemnego pokoju wiotczeje w tym słońcu we wszystkich kwadratach lata i światłach w gałęziach białych kwiatów. Tak pachnie, że się nie chce umierać. Teraz przez chwilę, że robi się milej i że drżą cienie trawy i że drżą cienie liści na brukowej. I widzimy kawałek świata tylko podczas siebie i później nigdy więcej. Świat się dzieli na dwoje, na głód sacrum i na pochody, co na wskroś przecinają niebo.